Co jeśli wszystko, czego uczono cię od urodzenia, jest już nieaktualne? Twój dziadek, Czyngis-chan, pozostawił ci świat skąpany we krwi i pogrążony w ogniu. Nauczył cię, że siła tkwi w siodle, twoim domem jest step, a bogactwo to coś, co się bierze. Ale ty stoisz na granicy dwóch światów i zdajesz sobie sprawę, że jego prawa już nie działają. Przed tobą leżą Chiny. Starożytna, niezrozumiała cywilizacja, którą można podbić siłą, ale której nie da się utrzymać, nie zdradzając wszystkiego, w co wierzy twój lud. Kubilaj, wnuk zdobywcy świata, stanął właśnie przed takim wyborem. Musiał zdecydować, kim być: ostatnim wielkim chanem Mongołów, czy pierwszym cesarzem nowej, bezprecedensowej dynastii. Ten wybór miał go kosztować rodzinę, przyjaźnie, a być może nawet duszę. Oto historia człowieka, który złamał wszystkie zasady i wygrał. Prześledzimy pięć kroków, które na zawsze zmieniły jego życie i mapę świata. Najpierw zobaczymy, jak występuje przeciwko własnemu bratu w wojnie toczonej nie o złoto, ale o samą ideę przyszłości. Potem będziemy świadkami wielkiej pokusy, jak mądrość i luksus Chin zaczęły zmieniać barbarzyńcę do monarchy. Zobaczymy, jak ryzykuje wszystko, ogłaszając się synem niebios i zakładając dynastię Yuan. Przeżyjemy jego największy triumf, upadek ostatniego bastionu starych Chin. A na koniec ujrzymy, jak rzuca mu wyzwanie sama natura, wysyłając boski wiatr, by okazać granice władzy nawet najpotężniejszego człowieka na ziemi. Przygotujcie się. Ta historia sprawi, że przemyślicie wszystko, co dotąd wiedzieliście o zdobywcach.
Jest rok tysiąc dwieście pięćdziesiąty dziewiąty. Imperium Mongolskie, największe w historii, rozciąga się od oceanu po Cichony po Dunaj. Ale pod jego jednością kryje się głębokie pęknięcie. Po nagłej śmierci wielkiego chana Möngkego podczas kampanii w Chinach imperium wstrzymuje oddech. Kto odziedziczy tron Czyngis-chana? Jego dwaj wnukowie, dwaj bracia, Kubilaj i Ariq Böke, reprezentują dwie całkowicie różne drogi.
Ariq Böke, młodszy brat, jest w sercu imperium, w świętej stolicy Karakorum. Wspiera go Stara Gwardia, mongolscy tradycjonaliści, którzy widzą przyszłość w wierności pradawnym kodeksowi, wiecznej wojnie, koczowniczemu życiu i pogardzie dla osiadłych kultur. Oni są przeszłością imperium. Tymczasem Kubilaj przebywa na południu, w Chinach, gdzie spędził lata nie tylko walcząc, ale przede wszystkim ucząc się rządzić. Widzi nie tylko terytorium do grabieży, ale źródło niewyobrażalnego bogactwa, technologii i zasobów ludzkich, którymi można zarządzać, a nie tylko je eksterminować. Na wieść śmierci brata zwołuje własny kurułtaj, radę swoich możnych, właśnie na chińskiej ziemi, i ogłasza się wielkim chanem. W odpowiedzi Ariq Böke, przy wsparciu najznamienitszych rodów, czyni to samo w Karakorum. Imperium jest rozdarte. Dwóch chanów, dwa ośrodki władzy. Rozpoczyna się wyniszczająca czteroletnia wojna domowa między braćmi. To nie była tylko bitwa o władzę, była to bitwa o duszę mongolskiego świata. Zastanówmy się więc, dlaczego Kubilaj to zrobił? Czy był to akt zdrady, czy genialna przezroczność? W przeciwieństwie do Ariqa Böke, Kubilaj rozumiał prostą, lecz przerażającą dla koczownika prawdę: imperium zbudowane na grabieży nie może przetrwać. Pochłania samo siebie. Rządzenie milionami Chińczykami wymagało nie mongolskiej furii, ale chińskiej biurokracji, stabilnych podatków i stałych stolic. Postawił na przyszłość, w której Mongołowie staną się nie tylko zdobywcami, ale elitą rządzącą w symbiozie z podbitymi ludami. Świadomie wybrał ścieżkę sinizacji, rozumiejąc, że to jedyny sposób, aby kontrolować najbogatszą część swojej domeny. Dla niego wojna z bratem nie była zdradą, była jedynym sposobem na ocalenie dziedzictwa dziadka przed nieuchronnym upadkiem.
Zwycięstwo nad Arykiem Böke w tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym roku było gorzkie. Kubilaj zapewnił sobie tytuł Wielkiego Chana, ale zapłacił za niego jednością imperium. Złota Orda, Chanat Czagatajski, zachodnie części państwa faktycznie się odłączyły, odmawiając uznania jego władzy. Mongolska arystokracja w rodzimym Karakorum patrzyła na niego z podejrzliwością, widząc w nim apostatę, który zdradził tradycję stepu dla chińskich bogactw. Kubilaj znalazł się w paradoksalnej sytuacji.
Był władcą Mongołów, ale jego prawdziwa baza sił, jego armia i zasoby znajdowały się teraz w Chinach. Nie mógł już rządzić jak jego dziadek, musiał albo złamać Chiny, albo przyjąć ich zasady. I Kubilaj dokonuje wyboru. Rozpoczyna największy eksperyment kulturowy i polityczny trzynastego wieku. Na stałe przenosi stolicę ze stepowego Karakorum do nowego wspaniałego miasta, które buduje na miejscu współczesnego Pekinu, Khanbaliku, miasta Chana. Otacza się nie mongolskimi możnymi, ale konfucjańskimi uczonymi i chińskimi urzędnikami, którzy pomagają mu stworzyć nowy system administracji oparty na chińskich wzorcach dynastycznych. Wprowadza papierowy pieniądz, tworzy system podatkowy, promuje naukę i sztukę. Dla starej mongolskiej gwardii każdy taki krok był policzkiem. Ich chan, ich przywódca pogrążał się w obcej kulturze, przejmując jej rytuały, język i nawet sposób myślenia. Dlaczego to zrobił? To nie było ślepe podziw dla chińskiej kultury. To była zimna, pragmatyczna kalkulacja. Kubilaj rozumiał, że nie da się rządzić stoma milionami Chińczykami za pomocą stepowych praw Jassi. Potrzebował skutecznej administracji, którą mogły zapewnić tylko lokalne kadry. Przyjmując chińskie zwyczaje, legitymizował swoje rządy w oczach podbitego ludu. Pokazywał, że nie jest kolejnym barbarzyńskim najeźdźcem, ale nowym synem niebus, który otrzymał prawo do rządzenia państwa środkowego. Ta maskarada była konieczna do utrzymania władzy. Poświęcił swoją mongolską tożsamość, aby zbudować coś większego, imperium, które łączyło step i pola uprawne. Do tysiąc dwieście siedemdziesiątego pierwszego roku Kubilaj rządził z Khanbaliku od siedmiu lat. Ugruntował swoją władzę, zmiażdżył opozycję i ustanowił kontrolę nad północnymi Chinami. Ale w oczach milionów poddanych, a co ważniejsze w oczach wciąż niepodbitego cesarstwa południowej dynastii Song, pozostawał obcym, barbarzyńcą, który siłą zdobył tron. Jego tytuł Wielkiego Chana nic nie znaczył dla konfucjańskich uczonych i chińskiej arystokracji. Aby prawdziwie rządzić wszystkim pod niebem, musiał mówić ich językiem, nie tylko dosłownie, ale i symbolicznie. Potrzebował mandatu niebios, świętego prawa do rządzenia, które przyznawano tylko legalnym dynastiom. Tak więc Kubilaj wykonuje najbardziej zuchwały i symboliczny ruch w swoim życiu. W tysiąc dwieście siedemdziesiątym pierwszym roku oficjalnie ogłasza nową dynastię na wzór chiński. Nadaje jej nazwę Da Yuan, czyli Wielki Początek. To było zerwanie z całą historią. Nie był już tylko chanem z rodu Czyngis-chana, rządzącym podbitym terytorium. Stawał się założycielem legalnej chińskiej dynastii, pierwszym cesarzem Yuan.
Ten akt był jak grom z jasnego nieba. Dla mongolskich tradycjonalistów była to ostateczna zdrada. Dla Chińczyków szokujące roszczenie barbarzyńca do ich świętego dziedzictwa. Kubilaj postawił wszystko na jedną kartę, ogłaszając się nie zdobywcą, ale prawowitym władcą całych Chin. Co to było? Zdrada dziedzictwa czy genialny ruch polityczny? Niewątpliwie to drugie. Ogłaszając dynastię, Kubilaj rozwiązał trzy problemy jednocześnie. Po pierwsze, legitymizował się w oczach chińskiej ludności i elit. Teraz nie był już tylko okupantem, ale cesarzem, działającym w ramach ich własnego paradygmatu kulturowego. Po drugie, był to potężny cios ideologiczny wymierzony w cesarstwo południowej dynastii Song. Ogłaszając własną dynastię, Kubilaj oznajmiał, że mandat niebios przeszedł na niego, a rządy Songów są bezprawne. To była preludium do ostatecznego podboju. I po trzecie, to była jego ostateczna odpowiedź mongolskiej opozycji. Nie grał już według ich przepisów. Jego imperium od teraz nie było mongolskim ulusem, ale nowym, niezależnym państwem chińskim.
Ogłoszenie dynastii Yuan nie było końcem, ale początkiem finałowego rozdziału długiej wojny. Na południu wciąż istniało cesarstwo południowej dynastii Song, rozległe, bogate i ludne państwo, spadkobierca tysiącletniej chińskiej kultury. Dla Mongołów był to ostatni i najtrudniejszy przeciwnik. Przez dziesięciolecia nie byli w stanie złamać go oporu. Miasta południowych Chin chronione przez rzeki, kanały i wysokie mury były nie do zdobycia dla stepowej kawalerii. Cesarstwo Song posiadało potężną marynarkę wojenną, zaawansowaną technologię, w tym broń prochową oraz ogromne zasoby ludzkie. Był to ostatni bastion chińskiej niezależności, a jego władcy byli zdeterminowani walczyć do końca. Kubilaj, teraz cesarz Shizu z dynastii Yuan, zmienia taktykę. Rozumie, że tego bastionu nie da się zdobyć brutalną siłą. Zamiast tradycyjnych mongolskich najazdów organizuje systematyczną, wieloletnią kampanię, używając chińskich metod wojny. Buduje ogromną flotę rzeczną, by przeciwstawić się marynarce Song. Zatrudnia inżynierów do tworzenia nowych machin oblężniczych i prowadzi wojnę na wyczerpanie, metodycznie zdobywając fortecę po fortecę. Punktem kulminacyjnym następuje bitwa pod Yamen w tysiąc dwieście siedemdziesiątym dziewiątym roku. Była to jedna z największych bitew morskich w historii świata. Po druzgocącej klęsce floty Song, ostatni lojalny urzędnik, nie chcący poddać się barbarzyńcom, bierze młodego cesarza dziecko na ręce i skacze wraz z nim do morza. Tym aktem rozpaczy dynastia Song przestała istnieć.
Co było przyczyną tego triumfu? Kubilaj wygrał nie dlatego, że był Mongołem, ale dlatego, że nauczył się myśleć jak chiński cesarz. Użył nie tylko siły, ale strategii, dyplomacji i psychologii. Adaptował i ulepszył chińską technologię wojskową, tworząc armię i flotę zdolną do działania w każdym terenie. Ale co najważniejsze, ogłaszając się cesarzem, zaproponował chińskim elitom i urzędnikom alternatywę. Pokazał, że jest gotowy zachować ich kulturę i system rządów, jeśli złożą mu przysięgę wierności. Wielu tak właśnie zrobiło, przechodząc na jego stronę, co demoralizowało i osłabiało opór Songów z wewnątrz. To było zwycięstwo nie tylko oręża, ale nowej idei imperialnej. Po raz pierwszy w historii całe Chiny, od Wielkiego Muru do Morza Południowochińskiego, znalazły się pod panowaniem jednego władcy, a władca ten był cudzoziemcem.
W tysiąc dwieście siedemdziesiątym dziewiątym roku Kubilaj stoi u szczytu świata. Jest cesarzem całych Chin, panem najludniejszego i najbogatszego kraju na planecie. Jego władza wydaje się absolutna, a zasoby nieograniczone. Ale dla człowieka, w którego żyłach płynie krew Czyngis-chana, nie ma spoczynku. Jego wzrok kieruje się na wschód, za morze, ku tajemniczym wyspom, które Chińczycy nazywają Japonią. Kraina, która nigdy nie zaznała obcych rządów, bogata i dumna, samym swoim istnieniem rzucała wyzwanie jego wszechmocy. Podbój Japonii miał być ostatnim akordem w symfonii jego podbojów, dowodem na to, że jego potęga nie ma granic ani na lądzie, ani na morzu. Dwukrotnie Kubilaj gromadził armadę, jakiej świat nie widział. W tysiąc dwieście siedemdziesiątym czwartym roku pierwsza wyprawa, osłabiona wewnętrznymi sporami i nieobyta z morzem, została zmuszona do odwrotu przez potężny sztorm. Ale Kubilaj nie przyjął tej odmowy. Do tysiąc dwieście osiemdziesiątego pierwszego roku zebrał wielką flotę, według niektórych szacunków ponad cztery tysiące statków i sto tysięcy wojowników, by raz na zawsze zmiażdżyć japoński opór. Mongolsko-chińska armada wylądowała, samurajowie walczyli desperacko, ale siły były nierówne. I właśnie gdy wydawało się, że los Japonii jest przesądzony, interweniowała siła, na którą cesarz nie miał wpływu. Tajfun o potwornej sile, który Japończycy nazwali później kamikadze, czyli boski wiatr, uderzył we flotę. W ciągu jednej nocy największa armada w historii została uniczystrzona. Co to było? Boska interwencja czy tragiczny wypadek?
Dla Kubilaja była to najbardziej druzgocająca klęska w jego życiu. Uderzyła nie tylko w jego armię, ale w jego reputację. Mit mongolskiej niezwyciężności i bezgranicznej potęgi cesarza Yuan został zrujnowany. Niebiosa, które jak wierzył dały mu mandat do rządzenia, zdawały się od niego odwracać. Ta klęska pokazała jemu i całemu światu surową prawdę. Nauczył się dowodzić cywilizacją, opanował jej technologię i strategię, ale nie potrafił kontrolować żywiołów. Mógł podbić kontynent, ale ocean się mu nie podporządkował. Ten boski wiatr wyznaczył granice jego imperium i jego osobistej władzy, służąc jako gorzkie przypomnienie, że nawet dla wnuka Czyngis-chana istnieją granice. Kim więc był Kubilaj-chan? Podróż, którą odbyliśmy, pokazuje, że nie ma prostej odpowiedzi. Jego historia to trajektoria wielkiego kompromisu. Zaczynając od bratobójczej wojny, bronił nie tylko tronu, ale swojej wizji przyszłości, w której imperium rządzi, a nie tylko grabi. Następnie krok po kroku zanurzał się w chińskiej kulturze, budując nową stolicę i przyjmując obce prawa, by utrzymać władzę. Ogłoszenie dynastii Yuan było jego punktem bez powrotu, a podbój południowej dynastii Song szczytem jego triumfu, osiągnięcie którego nigdy nie dokonał jego dziadek. Ale porażka u wybrzeży Japonii była gorzką lekcją, pokazującą, że nawet jego wola ma granice. Każda z tych decyzji oddalała go od mongolskich korzeni, ale przybliżała do stworzenia jednego z największych imperiów w historii. Kubilaj-chan na zawsze pozostanie postacią na rozdrożu dwóch światów, przekształcając się z chana w cesarza. Ale podczas gdy on budował swoje osiadłe imperium na wschodzie, po drugiej stronie świata jego kuzyn Batu Khan kuł zupełnie inne dziedzictwo. Dziedzictwo czystego podboju i strachu. W naszym następnym odcinku udamy się do innej części podzielonego państwa, na zachód, by podążyć za człowiekiem, który pozostał wierny kodeksowi swojego dziadka. Człowiekiem, który ogniem i mieczem przetoczył się przez księstwa ruskie i rzucił na kolana rycerskie armie Europy, siejąc postrach w sercach królów. To było inne imperium, inna wojna i inne zasady. Aby śledzić tę podróż do serca mongolskiej inwazji na zachód, zasubskrybujcie kanał.